Trollowałem 10 graczy Brawl Stars. Cały film już w tą niedzielę o godzinie 9. Prima Aprilis w Brawl Stars. Ale zanim to zostawcie łapkę do góry i subskrypcję, wbijajcie na mojego Instagrama i TikToka, linki macie w opisie. Na swój profil Dani ostatnio wrzucił takie oto zdjęcie na relację na Instagrama, no i ona nadal jest, jakbyście chcieli zobaczyć. No i to jest prawdopodobnie prank, bo twórcy co roku nam wystawiają jakiegoś skina i to jest po prostu prank, ale przeanalizujmy go sobie, bo może ma tu coś ukrytego i jestem ciekawy tego nadruku na koszulce jego. Widzicie ten nadruk na koszulce, więc sobie zobaczmy. Oto tam jest Star Drop, ale widzicie, nie wiem czy widzicie, tą różową strzałkę. No i ona jest na jego twarz. I to możliwe będzie, że po prostu ten skin będzie kiedyś, kiedyś, bo raczej nie w te Prima Aprilis, ale na przykład w kolejne będzie on trafienia w Stardropie. No bo jak wiecie, już kiedyś pokazywali nam Egg Pam i mówili twórcy, że ona nigdy nie wejdzie, pokazywali nam na grafikach i nagle jest, więc tak samo może być właśnie z tym skinem do Daniego. A teraz zajmiemy się Prima Aprilis, co tak naprawdę w tym roku możemy dostać w Brawl Stars, no bo jak wiecie, mamy tego Egg Rico i tą Egg właśnie Pam. No i właśnie mi się wydaje, że te Egg Pam będzie za darmo w jakimś wydarzeniu. No po prostu wydarzeniu mi się wydaje, że ona będzie całkowicie za darmo do zdobycia, jeśli się przejdzie. Na przykład będziemy mieli 4 życia i będzie trzeba przejść wydarzenie, aby zdobyć właśnie tą Pam, a na przykład za inne te przejścia, no wiecie, no tam są 3, jedna mapa i 3 są rzeczy, jakby trzeba 3 rundy przejść, to na przykład zostaje się za każdą rundę nagrodę i na przykład te 3 nagrody to były piny, nie? Piny do niej. I to naprawdę spoko jest takie o Prima Aprilisowe wyzwanie. Teraz przejdźmy już do newsów, bo taki ziomek przygotował najlepszych jakby zadymiarzy z marca. Więc najpierw najlepszych. Pierwszy najczęściej używany to Mortis, druga to Piper, trzeci to Kolcik, ok, czwarty Stu, piąty jest Edgar, szósty Mandy, szósta Mandy, siódmy jest Brock, ósmy Rico i dziewiąta jest Bea w ogóle. No i dziesiąty Leon. Teraz 89 jest co Mo i mi się wydaje, że to akurat się nie zgodzę z tym, bo często widzę Mo. Ok, 88 Pam, 87 Willow, 86 Sam, 85 będzie to Bonnie, 84 będzie to Doge, 83 Charlie, 82 Meg, 81 Draco i 80 Ruffs. Więc najczęściej używanym zadymiarzem w 2025 roku w marcu jest Mortis, a najmniej używanym jest Mo. W plikach Gry odnalezione zostały takie piny właśnie, no i te okularki to prawdopodobnie okularki z Minecrafta, czyli zapowiadano tą nową współpracę z Minecraftem, ale jest tu takie jajko i to prawdopodobnie wejdzie na Prima Aprilis, a to jajko z po prostu tymi okularami wejdzie w nowym Brawl Talku za darmo i będzie to nawiązanie do Minecrafta i do Wielkanocy. A to jajko puste prawdopodobnie będzie na po prostu Prima Aprilis. Pewnie zapytacie, kiedy będzie Uno Event, a będzie on już 30 marca, więc musimy sobie szykować się, bo jak ja to nagrywam, jest 25 marca, no i to już jest naprawdę niedługo. Właśnie, no 30 marca jest za 5 dni, więc musimy się przygotowywać już do tego eventu. A teraz pokażę Wam ładowanie, menu ładowania i tak one wygląda, tak właśnie będzie wyglądać, jak będzie ten Uno Event. Teraz macie takiego skinka właśnie Uno do Chestera, który też wejdzie i będzie on za 149 gemów, ale mi się wydaje, że też on będzie do zdobycia. Możliwe, że za darmo. No zobaczymy, jak to wszystko będzie już 30 marca. Cały odcinek z wszystko, co musisz wiedzieć, pojawi się już w czwartek albo w piątek, więc no to mogę Wam powiedzieć. Ogólnie to było na tyle w dzisiejszym odcinku. Napiszcie, jak Wam się podobało i w ogóle mój nowy odcinek, premiera mojego nowego odcinka na Prima Aprilis, specjalnie Prima Aprilisowego odcinka będzie już w tą niedzielę o godzinie 9. Więc będzie to coś mocnego, bo będę trollował właśnie 10 graczy Brawl Stars. No będę trollował po prostu ich, więc no zobaczcie sobie mój odcinek, który pojawi się już w tą niedzielę o godzinie 9 na tym kanale, nie na drugim moim, tylko na tym kanale pojawi się taki odcinek. A ja już będę się z wami żegnał. Mam nadzieję, że film wam się spodobał. Jeśli będziecie na premierze w niedzielę, to napiszcie w komentarzu. Pa, pa. Trollowałem 10 graczy Brawl Stars. Cały film już w tą niedzielę o godzinie 9.